piątego marca dwa tysiące dwudziestego. Ogrzewanie podłogowe, strych. Tutaj mamy włas i po kolei robimy. Tak. Tam idą pętelki. Tu jest skrzyneczka. Tu jest skrzyneczka. Nie wiem, ile jest tych pętelek. O tak. Dobra. Jedziemy dalej, żeby objąć wszystko. Tam przy samej ścianie. Tak. Tutaj mamy komin. Mm, za rurę w zasadzie nie wystają. No trochę wystają. O, tak to widać. Dobrze. Jest zrobiona oddzielna pętla na dwie łazienki. I teraz pętla, no go pokażę, bo nie mam czym. To jest ten. O. Jak widać, to jest zasilanie. Wchodzi takimi ząbkami. Tam. Tak. Tam. I wraca. Tak. I tu nogo pokazuję. O. I tam przechodzi na drugą pętlę drugiej łazienki. Tak. I wraca. To idzie. Dobrze widzę tym przewodem. Tak. O. No dobra. To teraz jeszcze tu dookoła. Tak. Podłogowe. Żeby było wszystko widać. Podłogowe na strychu. Ła. O. I oddzielna pętelka na łazienkę. No dobrze. I to chyba, chyba tyle.